Cześć, e, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić em, taką jakby na przykład prostą kartkę z życzeniami origami. Jest bardzo prosty do zrobienia, więc polecam Wam zrobić. Potrzebna będzie kartka A cztery i coś do kolorowania. To najpierw zginamy kartkę na pół. Następnie e, tak zaginamy rogi ze wszystkich stron. Dokładnie tak, a po, później tak zaginamy z dwóch stron. Proszę bardzo. I teraz tu coś rysujemy z tyłu. A nie, zapomniałem jeszcze, że tu zaginamy rogi. O tak, do środka. I teraz tutaj coś rysujemy. Gotowe. I teraz e, musimy tak złożyć to na trzy. O tak. I powstaje Wam taka koperta. I teraz trzeba to tak włożyć od rogi w te rogi. Jeśli filmik Wam się spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie i